Elo widzowie, dzisiaj robię minecraftowe PvP na serwerze. Przed chwilą oglądałam Famera, więc coś tam będę wiedział, jak to się robić. Jakąś strefkę będę chciał próbować założyć. Może na 5 hitów. Dzisiaj się uda. Może pobiję mój rekord. No więc dobra, ja was zapraszam na film. I no, nie przeszkadzam. Nara. Daj mi knoka ktoś. Okej, wszystko jasne. Bo w sensie chodzi o to, że ja tutaj po prostu zakładam dla ziomka strefę. No i wszyscy uciekają przez to. Bo jak dostanie strefę, to masz mniej serc i jak będzie, i jak nie to się no właśnie. Teraz nawet hit za hit i gościu ze mną wygra. Hit za hit. Po prostu. Nie? No. W każdym razie, nawet jeżeli będę mógł wygrać hit za hit, po prostu, ale gościu mi dał strefę krótką, to nigdy nie wygracie, jeżeli nie założycie mu strefę, ani nie macie lepszego miecza, więc no. Ja bym powiedział, że tak o. Ty, ja mam dobre lice. A? Dobra, idę kogoś zakogłebować. Ciekawe, czy ktoś się w ogóle mi da zakogłobować. Zapraszam, no. Zapraszam pana. Dobra. No, dobra. No to tak nie za fajnie mi poszło. No tutaj oni sobie dają ewidentną strefę. Jakąś.
Mam jeszcze na potki. Nie wiem, czy mam w ogóle szansę, ale dobra, próbujemy. No, bo w sensie on mi założył na trzy hity strefę. I no tak, no. A jak to, i później graliśmy hit za hit. A jeszcze miałem mniej HP. Kurde. No to tak z 10 osób tam pewnie jest. Teraz już nie. Dobra, dobra, mam ity jego. To są jego ity, to są jego ity. Dobra. Ty, bo ja już za chwilę nie mam... Ja już za chwilę nie będę miał speeda. Więc no, jak widać, mnie tutaj nie ma za fajnie. Z niektórymi się tutaj potrafię lać. Przyznam szczerze, nie jestem jakimś fanem PvP. Na pewno nie jest to moja najlepsza strona. Najlepszą stroną jest chyba clutch albo bridging. Ewentualnie. Ale na pewno nie to. To jest chyba wiadomo czemu. Nawet. Bo ja nie potrafię założyć strefy w ogóle. Raz w życiu mi wyszło 4 nie. Dwa razy w życiu wyszło mi kombo na 4 hity. To jest zdecydowanie za mało. No chociaż też ja wolę one clickiem. Po prostu najzwyklejszym na świecie tym. Ja uciekam. Pigman. Pigman nie oznacza nic dobrego. Ty, bo jak on go zrobi... Tam jest lanie. O, siema. Z tobą się mogę polać, jeśli chcesz. Chętny? A, ktoś się perłą kiwnął. Dobra, wszystko jasne. O, to jest taki fajny trap. Dobra. Że zamykacie drzwi i że go lejecie później jeszcze. Chociaż wystarczy mieć przy sobie kawałek drewna. Minimalny. I to hit. Dobra.
Bo ja mu walnąłem chyba dwukombówkę w ogóle. Sprawdzę na nagraniu później. Ja wyszłam ledwo żyło. No, z tej walki. Ja muszę się tepnąć do spawna i sobie zrobimy tam hapa. No bo jak widać, mega dużo wygraliśmy. Nasz secik sobie już powolutku, powolutku padał. No, bardzo dużo tych potek. Ty, bo ja już za chwilę nie będę miał na nich miejsca. Tak w sumie to już nie mam. Kurde. No dobra, w sumie to jedna potka. Kurde. Nie. Ja zawsze lubiłem potki, ale najbardziej te na siłkę, na strength, czyli albo na w ogóle speeda też były fajne mega. O nie, o, no, typowy ja. Jedną walkę wygrałem z ziomkiem. I tamta była ładna, bo po prostu waliłem mu strefę za strefą. A tak w sumie to bardzo i bardziej hit za hit, z hitem, za hitem. Uuu, dużo miał hitsów. Ostrość 1, ognioodporność i potki mega dobro. W ogóle gościu miał. Mega zazdro. Nie, o kurde. Dobra. Lecimy. I teraz lecę na pełnej, walę im wszystkich combo. To jest ziomek?
Dobra. Spróbuję teraz zrobić aima mega mocnego. I zobaczymy, czy mi w ogóle wyjdzie. Drekiem. Nie, cheaterem. Bo cheaterem jest fajnie grać. Dobra, mogę to spróbować. Tutaj jest stary. Czary mary, twoja stara to twój stary. Ale bez obrazy. Ło. Ło, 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 ło. Cyk, cyk. Dobra, próbuję hitem. Jesteś tu, nie? Skaczesz, cyk, idziesz. No i to jest strefa. Po prostu. Bardzo łatwa. Najzwyklejsza strefa. O stary. Dostajesz taką strefę na obecną chwilę. Weź go lej, nie mnie. Golej, on ma mało. Okej, dobra, mam level up. Jak widać, czyli zrobiłem na nim fraga. Bo w sumie to prostego fraga. Zakładam bardzo dużą strefę. Ej, chyba właśnie pobiliśmy nasz rekord. Pięciohitówka zrobiona. Czyli pierwsze zadanie na tym odcinku już jest zrobione. Pięciohitowa w 11 minut. Szczerze to myślę, że zarąbiście. No bo pięciohitówka? Ło. Jeszcze nigdy nie zrobiłem pięciohitówy. A teraz już jednak. Uuu, tam jest deszcz itsów. Ja tak lubię ten deszczyk itsów. Kiedyś na RGMC w ogóle był na serwerze coś takiego, że wszyscy prości wyrzucali totemy, wszystko w ogóle. Byleby wyrzucać, a później jeszcze ten serwer zmienili. Wszystko pozmieniali na serwie i w ogóle teraz już tego nie ma. No i ja byłem później obrażony w ogóle. Bo mi się na przykład ta zmiana mega nie podobała. Było beznadziejna.
Muszę. No, jak widać, nie, no nie, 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 nie. <laughs> Widać, no nie jestem za dobry. Nie bierzcie ze mnie przykładu. No dobra, w tej apce, kiedy walce, kiedy dostałam level up, no to możecie brać, ale w tej to poprzedniej, to teraz, no nie polecam. No bo co ja tam zrobiłem? Umarłem. Po prostu. Dostałem strefę, jeszcze umarłem. No więc dobra. Ja wam powiem tak, no nie jestem za dobry w to PvP, ale będę nagrywał po prostu. Bo skoro w ogóle mam, jeśli jestem już tutaj na serwie, mogę nagrywać z innymi graczami i mieć większe wyświetlenia i będzie to dla was fajniejsze. W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy wolicie na jednoosobowym świecie, czy na serwie. Myślę, że na serwie raczej. Ej, w ogóle po raz drugi wyszła pięciohitówka. Pięciohitowa w ogóle. To jest dla mnie coś, co jest niesamowite. Stary, my możemy się gonić z tobą, ile chcesz. Mi się nie znudzi. O, dzięki jeszcze za knoka. Ktoś mi dał knoka. Straciłem pół serca, a wyszło mi w sumie na dobre. O, dziękuję. W sensie gościu podniósł itemy, ale jeszcze umarł. To najlepsze. Cyk, papa. O nie. Ja chyba zaraz lognę. W ogóle. No można już logać. Zobaczymy. B. Lobby.
Koks SMP. Zobaczymy, co to jest. Ja nie wiem. A, to jest to. To nie. Tego nie lubimy. To jest anarchia, zobaczymy. Może, że wiem, co to anarchia. Co? Dobra, wychodzimy stąd. Bo napisało, że cheatowanie jest dozwolone, to my nie gramy. Sky Games, co to jest? To jest Sky Games. Skywars. Better Edition. DG. Jest taka komenda, na serio. Nie, żartuję, nie ma. Co, no sprawdzimy, co to jest. Kurde. Kość. O, Skywars. O. Darownica. Nie, to będziemy sobie za dużo czekać, widzowie. My nie mamy zamiaru czekać. My jesteśmy prosami. Dla nas jest miejsce specjalne. Perła? No weź tą perłę, no ładnie cyknij. I ty, ja już nie mam perły. Kośnik perła. No przecież już byłem. W walce.
Dobra, ja z tym walczę. To na to mnie stać. Na serio, widzowie. I co to jest? Okej. Nic nie widzieliście. Więc co, widzowie, no. No ja wejdę jeszcze raz na serwer. I wam coś pokażę. A więc co? Nara, widzowie, i do jutra.